Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym sprzedawania firm i budowania firm na sprzedaż, ale teraz jest seria o tym, jak przygotować się do sprzedaży firmy, naszego biznesu, który często bardzo budujemy od dłuższego czasu. Bardzo mi miło, że tu jesteście i słuchajcie, lecimy. Niby jest to taka, to jest takie pytanie, wydaje się jakby retoryczne, ile potrzebujemy pieniędzy ze sprzedaży naszej firmy, jak to sprawdzić, jak się, jak się dowiedzieć, ile to ma być. No bo wiadomo, jak najwięcej. Nie? Jak najwięcej pieniędzy chcemy, potrzebujemy i byśmy chcieli, żeby nasza firma się sprzedała za jak największą kasę, co, co nie odpowiada na pytanie. I do tego, jeśli nie mamy sprecyzowane, ile chcemy my pieniędzy, my pieniędzy za naszą firmę, możemy mieć problem z podjęciem decyzji o sprzedaży. To po pierwsze, a po drugie z wynegocjowaniem odpowiedniej kwoty. Bo jedno to wiedzieć, ile firma jest warta i o tym będzie opowiadał Maciej w następnym odcinku i będzie też konfrontował to z tym, co dzisiaj powiem ja. Może nie konfrontował, łączył, będzie dopowiadał ten element, ten, który jest też bardzo ważny, to znaczy ile firma jest warta. Bo żeby sprzedać dobrze biznes, żeby być zadowolonym z transakcji, zadowolonym, zadowoloną, musimy połączyć właśnie te dwie rzeczy. Ile my pieniędzy potrzebujemy i ile dostaniemy za firmę. I dzisiaj opowiem o tym pierwszym elemencie. Jak sprawdzić, ile potrzebujemy pieniędzy ze sprzedaży naszej firmy? Jaka kwota będzie dla nas interesująca? Przypomnę jedną rzecz. Właściciel firmy, osoba, która posiada akcje lub udziały w firmie lub jest jednoosobową działalnością gospodarczą, posiada trzy wynagrodzenia. W spółkach oczywiście łatwiej, w działalnościach gospodarczych te pieniądze się upłynniają częściej, bo na bieżąco, ale opowiem o tej sytuacji takiej, gdzie mamy właścicieli i prezesów, czyli o spółkach prawa handlowego. Właściciel takiej firmy ma trzy wynagrodzenia. Jeśli jest właścicielem pracującym, to ma bieżące wynagrodzenie za pełnione, pełnione funkcje, za dostarczaną pracę na bieżąco w firmie, czyli co miesiąc dostaje pieniądze. Jako udziałowiec firmy posiada wynagrodzenie w postaci dywidendy wypłacanej zasadniczo raz w roku, bo oczywiście mogą być robione zaliczki i tak dalej, ale dostaje raz w roku udział w zysku, czyli wypłatę dywidendy. I to jest drugie wynagrodzenie. Jak jesteśmy właścicielem udziałów lub akcji to dostajemy pieniądze za to, że same te udziały lub akcje posiadamy, czyli dywidendę, udział w zysku, czyli posiadamy udział w zysku. Trzecim wynagrodzeniem właściciela firmy, właścicielki jest kwota, którą dostajemy w momencie sprzedaży firmy i monetyzujemy wzrost wartości tego biznesu, nasze starania, które nie były uwzględnione w żaden sposób w wynagrodzeniu bieżącym, ani w dywidendzie i w tym zysku rocznym i otrzymujemy pieniądze za sprzedaż naszego biznesu. To są trzy elementy wynagrodzenia właściciela firmy, czyli pierwsze, wynagrodzenie co miesiąc, drugie, udział w zysku rocznym w wyniku finansowym firmy i trzecie, pieniądze za sprzedaż firmy. I dzisiejszy temat ma odpowiedzieć nam pyta- na, na pytanie, czy my będziemy zadowoleni z kwotą, z kwoty, z kwotą, z kwoty, jaką dostaniemy ze sprzedaży naszej firmy. A jak to powinniśmy policzyć? Sprzedawać firmę możemy z różnych powodów i w związku z tym też będziemy zadowoleni z różnych kwot, bo jeśli nam się po prostu biznes znudzi, to nie będziemy mieli określonego tego, ile pieniędzy chcemy dostać za firmę. Jeśli będziemy bardzo zmęczeni prowadzeniem firmy, to niestety może się okazać, że ktoś będzie nas tym rozgrywał, zobaczy, że jesteśmy ktoś kupujący, który jest dobrym negocjatorem, zobaczymy, że jesteśmy zmęczeni firmą, którą posiadamy i będzie nas rozgrywał i będzie windował, windował, będzie obniżał cenę dla siebie kupna, a dla nas sprzedaży. Dlatego warto się zastanowić nad tym, ile my chcemy, ile potrzebujemy często pieniędzy ze sprzedaży naszego biznesu. Sprawa jest prosta w sytuacji, która niestety jest tragiczna, to znaczy jak ktoś zachoruje i wiemy, ile jest potrzeba pieniędzy na leczenie. Wtedy dążymy do tego, żeby dostać taką kwotę, która pokryje koszty tego leczenia i takie sytuacje się zdają, zdarzają. Jest to bardzo trudne, zazwyczaj są to sprzedaże szybkie, są to sprzedaże, gdzie wiecie, przy leczeniu każdy dzień, każdy tydzień działa na niekorzyść osoby, która wymaga leczenia, więc sprzedajemy szybko, ale walczymy o to, żeby dostać kwotę, która zaspokoi potrzeby tego leczenia. Sytuacja ma się troszkę inaczej, znaczy inaczej, kiedy mamy ochotę sprzedać naszą firmę, bo mamy na oku inny biznes. I wiecie co, to jest jedna chyba z częstszych przyczyn sprzedaży firm, klientów, którzy do nas przychodzą sprzedawać firmy. Obsługujemy oczywiście te firmy funkcjonujące, działające, Nie sprzedajemy trupów, więc najwięcej klientów, którzy do nas przychodzą i mają dobre biznesy, które robią pieniądze, które mają perspektywy, które często nawet bardzo dobrze się rozwijają i, i są coraz fajniejsze, chce sprzedać firmy, bo są znudzeni, bo są już znudzeni tym, co robią i mają na oku inny projekt, mają na, na oku coś innego, w co by chcieli zainwestować, na co potrzebują pieniądze. I wtedy sprawa też jest całkiem łatwa, bo musimy się zastanowić nad tym, zrobić cały kosztorys biznesu nowego. Ile potrzebujemy pieniędzy, żeby go wystartować i zbudować już z tymi kontaktami, które posiadamy, z naszą wiedzą, z tym wszystkim, co umiemy i potrafimy, ale żeby on wystrzelił. Zobaczcie, jaka to jest komfortowa sytuacja, przynajmniej dla mnie, bo większość biznesów, które startowałem w życiu, były robione od zera. Tak naprawdę, albo miałem jakieś niewielkie zasoby gotówki, które pozwalały mi z czegoś żyć, ale biznes rozwijał się organicznie. Tutaj, gdy sprzedajemy naszą firmę, możemy sobie pozwolić na komfort tego, że będziemy od startu mieli pieniądze, które pomogą nam wystrzelić bardzo szybko biznes. Bo wiecie, nie wszystko da się przyspieszyć. Ilości nagranych live'ów, no ciężko jest przyspieszyć. Mamy ich dwieście pięćdziesiąt, zajęło nam to dwa i pół roku. Ciężko byłoby to zrobić szybciej, możliwe by to było, ale pieniądze by w tym nie pomogły. Za to w dotarciu do klientów, wsypanie pieniędzy w reklamę, zatrudnienie specjalistów, w ogóle wszystko to, co można kupić tu i teraz i skrócić czas, możemy to zrobić. Ale musimy wiedzieć, ile potrzebujemy pieniędzy. I słuchajcie, tu polecam Wam zrobić jedną rzecz, to po pierwsze dobry budżet na co najmniej trzy lata przyszłej działalności, żebyście wiedzieli, ile firma potrzebuje kasy, żeby się rozwijać, ale druga rzecz to ile Wy potrzebujecie miesięcznie pieniędzy, żeby Wam komfort Waszego życia nie spadł. I łączycie te dwie kwoty ze sobą, to znaczy ile potrzebujecie pieniędzy, załóżmy na trzy lata działania Waszego biznesu lub do progu, w którym biznes zacznie być rentowny. To znaczy policzcie, kiedy z waszej wiedzy i z waszego doświadczenia już przedsiębiorców, którzy, wiecie, sprzedając firmę coś osiągnęli i ta firma jest warta parę milionów, czego wam życzę, życzę, żebyście policzyli sobie, kiedy firma osiągnie próg rentowności, a przynajmniej tego zera i, i, i tyle pieniędzy będziecie potrzebowali. To znaczy ile kasy potrzeba do momentu, w którym firma wyjdzie na zero, żebyście mogli robić akcelerację jej wzrostu. Ale jeszcze jedną rzecz pamiętajcie i policzcie. Jak będziecie wiedzieli, estymowali, ile czasu firma potrzebuje na, na, na rozpęd, to jeszcze zabezpieczcie pieniądze dla siebie na cały ten okres, żeby wam nie spadł komfort życia i żebyście rozwijając tą firmę nie zastanawiali się, z czego zapłacicie rachunki, ile pieniędzy dacie żonie, czy wasze dzieci będą miały co jeść, wiecie, może w cudzysłowie, a może nie, bo bardzo często jest tak, że przedsiębiorcy świetnie wyglądają na zdjęciach, a z tyłu sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Więc dodajcie do tej kwoty, którą potrzebujecie na rozwój projektu, pieniądze na rozwój tego projektu, na jego jak najszybszą akcelerację oraz to, ile wy potrzebujecie pieniędzy na życie, żeby wam nie spadł komfort funkcjonowania, co pozwoli wam podejmować fajne decyzje i, i też podejmować decyzje takie, które będą szybciej przyszły biznes rozwijać. Więc mamy sytuację taką. Ile potrzebujemy pieniędzy na leczenie? To jest stosunkowo proste. Musimy policzyć, ile potrzebujemy na to leczenie plus jakieś pieniądze na życie. Druga rzecz, jak chcemy rozwijać następny, kolejny projekt w naszym życiu, to potrzebujemy wiedzieć, ile ten projekt pożre pieniędzy i ile my potrzebujemy pieniędzy na to, żeby sobie spokojnie funkcjonować. A trzecią sytuacją, o której dzisiaj opowiem, jest sytuacja, gdy sprzedajemy firmę i chcemy zostać rentierami lub pójść na emeryturę. Jeden z takich zabiegów, zabiegów liczenia, ile potrzebuje pieniędzy, przeprowadził nasz kolega Tomasz. Bardzo serdecznie cię, Tomku, pozdrawiam. I on wie, że on potrzebuje dwa i pół miliona złotych. Teraz to troszkę wzrosło ze względu na inflację. I jak sobie to liczymy? Liczymy sobie to w ten sposób. Mam pięćdziesiąt pięć lat i będę miał jakąś emeryturę. Przedsiębiorcy to raczej na to nie liczą, ale chciałbym zachować możliwość wydawania dziesięć tysięcy złotych miesięcznie i w tej chwili chcę zabezpieczyć dwadzieścia lat do przodu. Bardzo prosto to liczymy. Liczymy to w ten sposób, że mnożymy dziesięć tysięcy złotych, które chcemy mieć co miesiąc, przez ilość miesięcy, które sobie estymujemy na przyszłość. W wypadku dwudziestu lat jest to dwieście czterdzieści miesięcy, czyli potrzebujemy dwa przecinek cztery miliona złotych na naszą emeryturę. I jest to dla nas kwota, która będzie nas zadowalała ze sprzedaży firmy. Jeśli chcemy mieć dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, nie ma problemu. Mnożymy sobie dwieście czterdzieści razy dwadzieścia tysięcy, to daje nam cztery miliony osiemset tysięcy złotych. I tyle będziemy chcieli ze sprzedaży naszej firmy. Teraz podniesiecie, myślę, że wszyscy, bo wszyscy jesteście inteligentnymi osobami, problem z tym, że pojawia się inflacja, pieniądze tracą na wartości z czasem i tak dalej. I oczywiście tak jest, to znaczy sprzedając firmę będziecie musieli wziąć pod uwagę to, że wasz kapitał, który będzie po prostu leżał, będzie topnieć, więc z właścicieli firmy staniecie się zapewne inwestorami, którzy będą inwestowali w aktywa lub jakieś rzeczy, które będą zapewniały im że ich pieniądze nie będą traciły na wartości, a być może będą jeszcze zarabiały. Zresztą to pytanie bardzo często pyta ze strony, pyta, pada ze strony naszych klientów, którzy sprzedają firmę, co po sprzedaży, co z kasą, co robić z pieniędzmi, bo ci, którzy inwestują w inny projekt, no to wiedzą, co, co zrobią z pieniędzmi. Ci, którzy no, mają potrzebę jakąś wyższą, to też wiedzą, na co pójdą te pieniądze i nie bardzo się zastanawiają, ale jeśli ktoś idzie na emeryturę, zostaje rentierem, nudzi się i mówi, że słuchaj, na rok to ja pojadę sobie na wakacje, a potem zobaczymy, co będzie, to pyta, co zrobić z pieniędzmi. I tutaj pojawiają się różnego rodzaju możliwości inwestycyjne, które są szczególnie, że przy tym poziomie pieniędzy dwa miliony, cztery, dziesięć, są możliwości inwestycyjne dające nie procenty, ale takie powiedzmy dziesiątki procent. Nie? Dziesiątki procent i to nawet zabezpieczone różnego rodzaju rzeczami, więc jest co z tymi pieniędzmi robić. Ale słuchajcie, w każdym z tych wypadków, nieważne czy macie sprzedaż wymuszoną i wiecie, jaka to ma być kwota, czy planujecie sobie nowy biznes i policzycie sobie ten budżet i pieniądze dla was, lub chcecie być emerytami, którzy będą mieli fajną emeryturę, a nie taką głodową. Musicie jeszcze wziąć jedną rzecz pod uwagę, a właściwie dwie. Sprzedając firmę i, i jak sobie liczycie tą kwotę, sprzedając firmę nie możecie policzyć tylko tego, jaka kwota was interesuje, ale musicie ją powiększyć o obciążenia podatkowe, które was spotkają w momencie sprzedaży biznesu, bo za sprzedaż waszych akcji lub udziałów będziecie musieli zapłacić podatek. W zależności od tego, jak sobie to skonstruujecie, czy po prostu zapłacili, zapłacicie osiemnaście procent P I T u, czy po którejś zmianie Nowego Ładu to będzie dziewięć procent, czy ileś, nie wiadomo. Dlaczego o tym mówię, że nie wiadomo? Bo nie wiadomo. Obciążenie podatkowe liczycie w momencie, w którym rozpoczynacie sprzedaż, ale potem aktualizujecie je o, o ten, w tym momencie sprzedaży i to, wiecie, zawsze może się w którąś stronę przesunąć, ale generalnie musicie je brać pod uwagę. Sprzedając udziały i akcje zapłacicie podatek od sprzedaży, więc jak będziecie chcieli sprzedać, powiedzmy, znaczy jeśli będzie wam potrzebne powiedzmy milion złotych dla łatwiejszego liczenia, to liczcie, że potrzebujecie milion dwieście tysięcy, bo trzeba będzie zapłacić podatek. Ale podatki to nie wszystko. Trzeba będzie jeszcze zapłacić brokerowi, takiemu jak nasz, za sprzedaż waszej firmy, czyli około pięć procent wartości transakcji, czyli do miliona trzeba dorzucić jeszcze pięćdziesiąt tysięcy, czyli już bym liczył milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy do miliona.
Plus jakaś obsługa prawna tej transakcji i być może obsługa podatkowa. I to też zabezpieczcie, czyli jak liczycie kwotę pieniędzy, która będzie Wam potrzebna ze sprzedaży firmy, która sprawi, że Wy będziecie zadowoleni, a to zadowolenie jest bardzo ważne. Policzcie obciążenia, które Was spotkają w trakcie sprzedaży. Podatki, płatność brokerowi, płacenie komuś, kto Wam po-, poukłada to dobrze podatkowo lub prawnikom, którzy też będą brali udział w transakcji. W ogóle ten element zadowolenia z kwoty sprzedaży jest bardzo ważny, bo będzie Wam się łatwiej negocjowało, wiedząc o tym, jaka kwota będzie dla Was zadowalająca, bo jak prowadzicie przez dziesiątki lat biznes i macie powód, który może nie do końca jest jasny, ale chcecie sprzedawać, to odpowiedzcie sobie pytanie na pytanie sami, ile według Was ta praca przez te lata była warta, ile była warta, ile byście chcieli za nią dostać pieniędzy, żeby być szczęśliwymi, bo wiadomo, że właściciel firmy, który startuje od zera, nie zarabia na początku. Na początku to inwestuje. Inwestuje rok, dwa, trzy, cztery. Te historie sukcesu, takie, że tam biznesy w dwa lata zarabiają miliony, to są bardzo, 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 bardzo rzadkie historie i często jest tam jakieś, wiecie, trzecie dno. Zazwyczaj z naszego doświadczenia, tak jak patrzymy na biznesy, to rozwój firmy do tego, żeby ona była fajnie zarabiająca i, i możliwa do sprzedaży za dobre pieniądze, to jest siedem lat. W branżach bardzo fajnie, szybko się rozwijających może pięć, ale siedem to jest takie minimum. Jak rozmawialiśmy z Tadem Witkowiczem kiedyś, to on mówił, że firma to się rozwija w ogóle dziesięć lat do momentu wartościowej jej sprzedaży. Więc wkładacie czas, wkładacie czas, inwestujecie czas, pieniądze, czas waszej rodziny i, i nie robicie różnego rodzaju rzeczy, a budujecie firmę i sobie policzcie, ile byście chcieli za to pieniędzy. I potem będziecie to konfrontować z tym, ile wasza jest firma warta. A o tym będzie opowiadał Maciej na następnym live'ie, który będzie teraz w czwartek. Mnie nie będzie, Maciej będzie sam wam, z wami się dzielił tą wiedzą. I na dzisiaj, na teraz dziękuję i ja już skaczę do komentarzy, które tutaj są. Cześć Rafale, bardzo miło mi Ciebie widzieć. G P, świetnie, że jesteś, fantastycznie. Marcin Z, witaj Pawle, ja Cię witam Marcinie, bardzo miło mi Ciebie widzieć. Zapraszam Was teraz do pytań, jeśli są. G P pisze, jeśli potrzeba dziesięć tysięcy miesięcznie, to siedem mieszkań, bo dochód z jednego mieszkania musi odkładać na remont, a więc siedem mieszkań po czterysta tysięcy to trzy, blisko trzy miliony gotówki na mieszkania. Świetne! G P, ty masz plan na to, co zrobić z kasą, jak sprzedać firmę. I to jest fantastyczna metoda policzenia. Zobaczcie, G P zabezpieczając swoją emeryturę, policzy sobie, że chciałby kupić siedem mieszkań i super. I będzie, i, i zobacz, i tutaj nie dość, że będziesz zarabiał na tym, że mieszkania są wynajmowane, to jeszcze być może mieszkania będą zyskiwało na wartości, chociaż to też trzeba uważać, bo wiecie, teraz mieliśmy dużo hossy i nie wiadomo, co będzie dalej z rynkiem mieszkaniowym, ale fajnie, taki plan mi się podoba i stwórzcie sobie taki plan, jaki ma G P, jaki przedstawił i do tego policzcie, ile potrzebujecie pieniędzy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, zapraszam Was na czwartek, ze mną się zobaczycie we wtorek. Ta seria budowania firmy na sprzedaż jest serią odrębną i w niej mówimy, jak przygotować się do sprzedaży firmy. Jeśli chcecie sprzedać firmę, wycenić firmę lub kupić firmę, zapraszam Was oczywiście do sprzedaj firmy kropka com. A jeśli chcecie zrobić tą szybką, uproszczoną wycenę, to zapraszam na uproszczona wycena kropka p l. Link tutaj lata w tym banerze na dole. Dzięki Wam bardzo, miłego dnia, do zobaczenia, cześć.